Cześć, witam wszystkich w pierwszym odcinku u mnie na kanale i jednocześnie w pierwszym odcinku takiego wakacyjnego wyzwania, wakacyjnej podróży, gdzie będę jeździł po wybrzeżu, po plażach, po jeziorach i szukał tego, co zgubili turyści za pomocą wykrywacza metalu. Nie będę robił tego zarobkowo, to nie będą jakieś ogromne kwoty, które znajdę. Bardziej będę chciał sprawdzić, czy da się wyjść na takim czymś na zero. Zapraszam Was teraz na oględziny samochodu, bo tu się trochę zmieniło od ostatnich wakacji. No i samochód wygląda następująco. Po prostu Mazda Premacy. Miejsce kierowcy jest nieruszone. Jedyne, co tam z ciekawszych rzeczy jest, no to to, że w schowku trzymam baterię osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Nowe rzeczy są z tyłu. W poprzednich latach za każdym razem po prostu miałem tutaj materac zdmuchany na ziemi. Nie było to za wygodne. Trzeba było te wszystkie rzeczy przerzucać z kąta w kąt, zawsze był bałagan w samochodzie. Teraz prowizorycznie zrobiłem taką zabudowę podniesioną na zwykłej płycie sklejce i dało to o wiele więcej miejsca. Wszystkie przedmioty popakowałem w skrzyneczki. Tutaj mam rzeczy do łazienki, mam kotarę, mam wszelkiego rodzaju mydła, szampony. Tu jest skrzynka wolna, ona będzie na jedzenie, tylko trzeba jeszcze najpierw je pokupić. Tutaj jest kuchnia, garnuszki i tak dalej, sztućce. Następne to jest w sumie skrzynka z wszystkimi pierdołami. Jest tutaj sznurek do, do robienia prania, palnik, żeby w razie czego rozpalić jakieś ognisko. Następnie mam kuchenkę. Tam są cztery kartusze, też jeszcze jakieś mniejsze wolne pudełka. No i to w sumie by było z tej strony na tyle. Z tego, co nie pokazałem, to tylko taca i kombinerki zawsze na wierzchu. Bardzo się przydają do odkręcenia śruby w Equinoxie, bo lubi się ona naprawdę potężnie zapiec. No i przechodzimy do sprzętów do poszukiwań. Dwa sita wziąłem ze sobą. Sito od odyńców, ono jest mniejsze, ma większe otwory. W morzu często są miejsca, gdzie jest naprawdę masa drobnych kamyczków i takie sito z wielkimi otworami może być przydatne. No i oprócz tego moje sito samoróbkę standardowo do jezior. Będę szukał wykrywaczem Minelab EQUINOX osiemset. Wziąłem Deusa ze sobą, ale to tylko na tydzień, ponieważ kolega do mnie przyjedzie, żeby miał czym poszukać. To zostawiłem ten detektor. I przechodzimy do tyłu. Najważniejsza rzecz z tyłu, czyli przenośny prysznic. No, ułatwia to niesamowicie sprawę. Nie trzeba się tu kąpać w żadnych miskach i tak dalej. Można po prostu sobie podłączyć słuchawkę. Słuchawka leży tutaj wraz z wężem. To jest zwykły wąż pneumatyczny.
Dalej mamy kastę budowlaną z pływającym sitem, woderami, yy, saszetką na znaleziska, z pianką, butami do nurkowania. Dwa pudełeczka, gdzie będę wkładał fanty. Zmiotka, no to wiadomo do czego służy. ProPointer z torbą Garretta i cewką szóstką do naprawdę zaśmieconych terenów. Z tej strony samochodu już praktycznie nic ciekawego się nie dzieje. Tutaj zostało jeszcze troszkę miejsca, żeby mniej więcej coś popakować. Jedzenie na, ra- na razie leży do góry. Tak samo torba. E, torba, wykrywacze, to wszystko jak zamykam auto ląduje e, na podłodze po tamtej stronie. No niestety aż tyle miejsca nie ma, żeby to wszystko móc spakować. Ręczniki na, na razie na dachu, ale to też staram się, żeby zawsze było w aucie luźne, bo wszystko co trzyma wilgoć lepiej, żeby było na otwartej przestrzeni. Z przodu mam fotel po prostu złożony. Tej części praktycznie nie używam. Tutaj są wszelkiego rodzaju narzędzia, jakby się coś popsuło, zestaw Neotoolsa, kombinerki, śrubokręty i zestaw zapasowych kartuszy. No i jestem już w wodzie, ubrałem się w piankę, wziąłem sito. Znajduję się w miejscowości na O, jakoś coś takiego, nie pamiętam dokładnie nazwy. Chwilę przed Puckiem, jest tu taka dzika plaża, jakiś pomostek, zobaczymy, czy coś w wodzie jest. Cztery godzinki planuję poszukać. Pokażę wam, jak będzie coś ciekawego, no i generalnie widzimy się na podsumowaniu. Jest pierwszy sygnał. osiemnaście, dziewiętnaście, prawdopodobnie dwa ziko. Zwykły kawałek ołowiu, ale w sicie mamy kolegę kraba. Taki fajny mały. Dobra, wypuszczamy na wolność. Sygnał dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem. Prawdopodobnie złotówka P R L. No i jest, nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale jest pięć złotych z rybakiem. Potem to odkuję, to będzie lepiej widoczne. Stan niestety będzie tragiczny pod takimi naroślami. Sygnał dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Jest złotówka z P R L-u. Miejscówka wygląda w miarę fajnie, jak wchodzą P R L-ki, to może i coś z biżuterii będzie. Sygnał szesnaście siedemnaście i mamy pięć groszy w sicie. Sygnał dwanaście trzynaście, jak na złotówkę.
I co mamy? Jest. Złotóweczka. Sygnał jedenaście dwanaście i mamy dwadzieścia groszy. Generalnie wygląda na to, że nikt tutaj nie szukał. No ale obszar też jest ogromny. Zobaczcie, jak jestem daleko od brzegu, a nadal nie ma wody nawet do pasa. Kończymy poszukiwania na razie, jest może koło szesnastej. Ze dwie godziny tutaj siedziałem, no i nic ciekawego przez ten czas. Jakieś tam drobne nominały, maksymalnie dwójki, maksymalnie dwa złote ogólnie. No i chyba trzeba będzie jechać na Puck. Chyba się tego jednak nie uniknie dzisiaj. Jestem już w Pucku. Zobaczymy, co tutaj się znajdzie. Plaża przed nami. No spróbuję na razie po prawej stronie. Potem może się przeniosę na lewą. Zobaczymy, co pod molo się znajdzie. Pierwszy sygnał w Pucku. Sygnał dziewięć dziesięć. Myślałem, że kopię dziesięć groszy. A tu miedziany pierścionek dziecięcy. Pierwsza biżuteria dzisiaj. Sygnał czternaście, piętnaście, szesnaście, taki przerywany. Kopnijmy, zobaczymy, co to. Co to jest? Grosik współczesny. No i nastąpiła zmiana planów. Miałem sobie już dzisiaj tutaj przenocować w Pucku i rano zaatakować molo, ale na Spotted na Facebooku znalazłem, że w Karwi zginęła bransoletka złota. Jest podane wejście i w którą stronę pani szła. Pójdziemy poszukać, może akurat się uda, a jak nie, no to przygarniemy trochę bilonu z plaży. Dojechałem, jestem już na miejscu. Zaraz przy zejściu znalazłem darmowy parking. No i co, biorę Minelaba, już bez słuchawek wodoodpornych, tylko z słuchawkami bezprzewodowymi. Torbę z garetem, z propointerem. No i oby się znalazło. Widzimy się przy pierwszych sygnałach. Pierwszy sygnał. Idealna szesnastka. Grosz albo dwa. Wykopane. I zaraz zobaczymy, co to jest. Jest grosik. Mocny sygnał piętnaście. Myślałem, że kopię pięć złotych, ale wpadł kolczyk. dziewięć dwa pięć z sówką. Dam wam teraz jego lepsze zdjęcie.
Sygnał idealny dwanaście. Już kopnięty, bo dosyć głęboki sygnał był. No i powinno to być pięćdziesiąt albo dwadzieścia groszy. No i jest. Trochę tu przeleżało. Ogólnie jest to niesamowita pustynia. Jestem już w połowie odległości między zejściem czterdzieści jeden a czterdzieści dwa. No i to jest moja druga albo trzecia moneta. Także albo ktoś już tu był i szukał tej e, bransoletki, no albo tu po prostu nie ma ludzi. Też jest taka opcja. Tam są niesamowite tłumy. Także też jak zrobi się ciemno, jak skończę to, to pójdę potem przeszukać tamtą stronę. No i to by było na tyle z dzisiejszych poszukiwań. Zostawiłem już wykrywacze w samochodzie. Idę teraz na chwilę do sklepu. Takiej pustyni dawno nie widziałem. Przeszedłem około kilometra, dwóch, no i znalazłem niecałe dwa złote w czterech monetach. Także bez szału. Zrobiło się już dosyć późno, ciemno. Podsumowanie zrobię rano. Także widzimy się w następnym odcinku.